Witam, z tej strony Rafhart na... może nie na żywo, <laughs> ale słuchajcie, pooglądamy sobie, co jest na stołach, takie szybki review, później jeszcze będzie odcinek taki bardziej dokładny, a w tej chwili korzystając z pięciokrotnego zoomu, okej, trzęsie się wszystko, to lepiej dwukrotny zoom. Zobaczcie, tak wyglądają stoły. Nie mamy jeszcze końca imprezy, znaczy nie ma końca przyjmowania modeli, modele wciąż nadchodzą. Około 800 modeli w tej chwili jest. Kurde, nie, jednak dwukrotny zoom jest lepszy. Są stanowiska tutaj, sklepy też się wystawiają. Także możecie sobie zobaczyć. No i stoły pełne, stoły uginają się od modeli, także konkurencja jest duża.